W Wadowicach pamiętają o wybuchu stanu wojennego. 32 lata temu w nocy z 12 na 13 grudnia na ulice wielu miast wyjechały czołgi. Internowano 10 tysięcy osób. Spacyfikowano wiele zakładów pracy, najbrutalniej kopalnię Wujek, gdzie od kul ZOMO zginęło 9 górników. Z tej okazji pod pomnikiem Solidarności w Wadowicach wiązanki kwiatów złożyły delegacje gminnych samorządów Wadowic i Kalwarii, starostwa powiatowego, przedstawiciele partii, stowarzyszeń oraz mieszkańcy miasta.
Chłopcy z Grabówka, chłopcy z Chylonii. Dzisiaj milicja użyła broni. Dzielnieśmy stali i celnie rzucali. Janek Wiśniewski padł. Na drzwiach ponieśli go Świętojańską, naprzeciw glinom, naprzeciw tankom. Chłopcy stoczniowcy, pomścicie druha. Janek Wiśniewski padł. Huczą petardy, ścielą się gazy, na robotników sypią się razy. Padają dzieci, starcy, kobiety. Janek Wiśniewski padł. Jeden zraniony, drugi zabity. Krwi się zachciało słupskim
Bardzo dziękujemy panu staroście, pani wicestaroście, panu burmistrzowi Kalwarii, pani wiceburmistrz Kalwarii, że spotkaliśmy się tutaj w Wadowicach. Dobrze, że mamy na Placu Solidarności ten wspaniały pomnik. No i że pamiętamy o 13 grudnia, dzień wprowadzenia stanu wojennego. No niektórzy z nas dobrze pamiętają te chwile, te godziny. Byliśmy w różnych miejscach, w Wadowicach, w Krakowie. Ja w tym czasie studiowałam, także pamiętam to wszystko doskonale. I cieszę się, że tak licznie się tutaj przy tym pomniku zebraliśmy, żeby pamiętać o wszystkich tych złych sprawach związanych ze stanem wojennym, a przede wszystkim o ofiarach stanu wojennego. I to nie są tylko ofiary śmiertelne. Pamiętamy o tych ludziach, którzy zginęli, szczególnie o górnikach z kopalni Wujek. Pamiętamy o ludziach, którzy stracili zdrowie, ale pamiętamy także o tych wielu bezimiennych Bohaterach, którzy no, ich życie zostało całkowicie zmienione, czasem nawet przetrącone. Wielu ludzi musiało emigrować, przecież oni mieszkają teraz za granicą nie z własnego wyboru, tylko sytuacja na nich to wymusiła. No, chciano 13 grudnia złamać kręgosłup narodu polskiego. Nie udało się to. Cieszymy się, że żyjemy w wolnym, demokratycznym kraju, że Polska jest krajem demokratycznym. No i Wadowice, które mają swoje umocowane miejsce w Polsce i w Małopolsce, są też miastem wolnym, miastem rozwijającym się, miastem, w którym demokracja nie jest pustym frazesem. Także dziękuję bardzo i mam nadzieję, że też młodzież, dzieci, szkoły w dniu dzisiejszym, no, ten 13 grudnia będzie przypominany jako przestroga, jako przestroga.
Jest to dobry dzień na to, żeby złożyć hołd tym, którzy dla nas tą wolność wywalczyli. Tak prawdę powiedziawszy, to również tak jak pani burmistrz, byłem wówczas studentem. Pamiętam te czasy. Wielu młodych ludzi, którzy tu są z nami, nie pamięta tych czasów. Był to trudny okres, ale myślę jedną rzecz, chciałbym powiedzieć, żebyśmy tą wolność pielęgnowali. To jest nasz obowiązek. Od wolnych wyborów 25 lat w przyszłym roku będziemy obchodzić i sądzę, że jako samorządowcy, jako ludzie, którzy w tym momencie decydują o obliczu tej ziemi, powinniśmy o tym pamiętać, że służymy naszym mieszkańcom, a tę wolność wywalczyli ludzie, którzy ponieśli najwyższą cenę, cenę życia. Ale jak pani burmistrz powiedziała, również żyją wśród nas ci ludzie, którzy pamiętają o tych czasach, którzy również których ten czas zmienił w jakiś sposób ich życie. I o nich również powinniśmy pamiętać. Myślę, że dając ten przykład tutaj tego spotkania pod tym pomnikiem, zachęcamy młodych ludzi w szkołach do pielęgnowania tej pamięci, bo to były ważne wydarzenia.
Tak się składa, że zarówno dobro, jak i zło jest dziedziczone. Grzechy ojców przechodzą na synów. Jesteśmy dziedzicami wspaniałej historii. My jako Polacy mamy się czym chlubić. Niestety mamy też niechlubne karty. I tak jak 13 grudnia zdarzyło się nieszczęście, kiedy brat wystąpił przeciwko bratu, tak my dzisiaj również jako Polacy, jako bracia mamy moralny obowiązek naprawić to. Te krzywdy nie są do końca rozliczone.
Ale my dziś możemy to naprawić. Wczoraj w Bibliotece Publicznej w Kalwarii Zebrzydowskiej miało miejsce spotkanie upamiętniające wybuch tego stanu wojennego. Dzisiaj również pokazy filmów z tym związane ma młodzież. Mam nadzieję, że młodzi ludzie potrafią zrozumieć to, co się wtedy wydarzyło i będą kontynuować tylko te dobre, chlubne karty z naszej historii. Tego życzę wszystkim tu obecnym i naszym potomnym.
Za chleb i wolność i nową Polskę Janek Wiśniewski padł. Janek Wiśniewski padł. Janek Wiśniewski padł.